Siemanko, z tej strony też witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wpadłem na dość nietypowy pomysł. Stwierdziłem, że przetestuję sobie e, tydzień przed takimi poważniejszymi zawodami, jak to jest startować dzień po dniu, bo robiłem to ostatni raz ponad rok temu. Także chcę zobaczyć, jak moje nogi będą działały, jak się dobrze zregenerować. Także pojedziemy sobie do Stalowej Woli na jakieś, e, tam czy jak to się nazywało, piętnaste, cross country, coś takiego. Ja nie traktuję tych zawodów, szczerze mówiąc, poważnie. Nie będę tam dawał oczywiście z siebie dwieście procent, no bo to nie jest jakieś podkar- nie jest to jakaś podkarpacka liga rowerowa, czy Dare to Be, czy Cyklokarpaty, czy, czy Szprycha, czy tylko, tylko to jest jakiś taki, wiecie, wyścig o pietruszkę dosłownie. Także no, pojedziemy tam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na miejscu. trzydzieści kilometrów, trasa płaska ponoć po szutrze, gadałem z kolegą z drużyny, e, mówił, że chill. Pogoda za oknem, słoneczko, cieplutko, także fajnie, tak jak wczoraj. No i zobaczymy, nogi mnie jeszcze trochę bolą, dlatego teraz czas na tego dziada, Teragana, to się udało w ogóle wygrać wczoraj. Fajna strasznie sprawa. No i co, bierzemy Teragana, rozmasuję sobie te nóżki i lecimy w trasę. Jo pierdyle. Peugeot pomieścił dwa rowery.
Trzeci by się zmieścił też.
Nie no, trzeci nie ma chuja. Ale tu będzie załadowane, ale W R C Edition silnik poradzi sobie z wszystkim. Pozdro. Moi drodzy, jesteśmy z Szymonem na miejscu już. Czekaj, pod słońce to dobrze czy nie?
Dobrze, tak jest dobrze, tak jest świetnie.
Tak, okej. Pozdrawiamy, jest dobrze. E, kurczę, powiem wam szczerze, że to są najbardziej amatorskie zawody, na jakich póki co było mi chyba dane. Szymon też.
Jeszcze nie widzieliśmy trasy, ale, ale może się okazać, że będzie jeszcze gorzej niż nam się wydaje.
A jeszcze nie widzieliśmy trasy. Tak, bo po prostu to, co te baby w biurze zawodów odwalają, to był śmiech. Nie chciały w ogóle nas wpisać. Ja mówię, że nie będzie mojego kolegi Kuby z drużyny. To babka w ogóle oczy robi takie, że ja druży-, że drużyny kolarskie, co to jest w ogóle, tak.
Że jak go nie będzie, jak się wpisał.
Że jak go nie było, jak się wpisał na timekeeperze. Wiecie, no mają pewnie wykupiony pakiet dwieście miejsc, boją się, że to przekroczą, że będą musiały dopłacić za ten jeden numerek startowy, za co ich timekeeper na pewno taką karą ukaże, że to jest szok. No i co? No i jesteśmy na miejscu, tak to wygląda, taka jest sceneria, popatrzcie. Ogólnie jest ładnie, jest całkiem ładnie, parking fajny, tutaj jest Peugeot dwieście sześć W R C Edition. Patrzcie, tu mamy rowerki, tu są koła Szymona, tutaj są moje koła. Tutaj mamy tak zapakowani jesteśmy, ogólnie było ciasno fest, ale, ale spoczko. Ym, no i co tu jeszcze można powiedzieć? Szymon, powiedz, co uważasz póki co?
Pogoda jest jak najbardziej zacna, warunki są dobre, jest sucho, jest przyczepnie.
Pogoda jest zacna. Tak, jest. Możemy kopnąć niczym żużlowcy.
Możemy świderka wbić, zaraz wbijemy, zobaczymy.
Tak jest, tak jest.
Jak panienki z Poznania powiemy, że nie jedziemy, bo jest tor za mokry.
A oni nie byli z Opola?
A chuj wie skąd.
Chyba z Opola. Panienki z Opola. Nie wiem, jebać wszystkich z drugiej ligi, oprócz oczywiście potężnego R T Z-u. Em, I co? No i tam jest start gdzieś. O tam, tam ponoć jest start. Za chwilę wam to pokażemy mniej więcej. Póki co będziemy składać rowerki i lecimy na objazd, bo jest jakaś godzina i czterdzieści pięć minut do startu, także trzeba się szykować.
I lecimy na objazd.
Pozdro.
Jesteśmy z Szymonem na trasie. Jedziemy trasą. A tu normalnie reksie atakują zawodników, którzy się przygotowują do startu. Także kolejny absurdalna sytuacja, w sumie kolejna absurdalna sytuacja na zawodach, nie? Patrzcie, tu jest gdzieś Reksio, już pobiegł, ale generalnie on atakował ludzi przed chwilą, także to jest ciekawe. Tutaj jest niby start gdzieś, tak? <laughs> X D. Jo pierdolę. Taki cykl, że szok, aż się boję, czy tutaj będzie trasa oznaczona. Okej, moi drodzy, jedziemy objechać trasę z Szymonem. Póki co jest GoPro u mnie, Szymon bierze na trasę. Um, no i co? Zobaczymy. Mamy jeszcze godzinę do startu ponad. Także możemy sobie komfortowo przejeździć. Przejechać się. Nie wiem, zapytajmy, czy nas wrzucą, żeby nie było, że nam skasuje numerek. A dawaj tam pojedziemy.
Uwaga!
Moi drodzy, jesteśmy już po wyścigu wraz z Szymonem. E, I co? Udało, myślę, że udało się dojechać jakoś w top dwadzieścia, top trzydzieści Open. E, na kategorię przeliczając, myślę, że mielibyśmy spokojnie podium. E, no i co? Pakujemy rowery, jak widzicie, czysty, bo suchy. Zresztą widzieliście pewnie na filmiku z trasy Szymona, jeśli się wszystko ładnie nagrało.
Mój komentarz jest taki zajebisty, ja takie...
Komentowałeś coś?
Jest kurwa wysoko, widzowie.
<laughs> No to będziecie wszystko słyszeć. Chociaż pewnie też muzyczka będzie podłożona, to będziecie tak ciszej słyszeć. No i co? Medalik jest elegancki. Trasa była o dziwo dobrze oznaczona. Tak, nie spodziewałem się tego po samej organizacji, to była bardzo dobrze oznaczona trasa.
No, no, było, było bardzo fajnie, no. Jeszcze lepiej niż Lubenia bym powiedział, bo wszystkie korzenie były malnięte tym sprayem, to, to no.
Tak, to był mega, mega pozytywny akurat aspekt, tak, że wszystkie...
No i za friko przede wszystkim, nie?
Za friko, tak, wpisowego nie było, to jest sztos. Mniej osób było, także panie się nie musiały bać z biura zawodów o to, no i co? I myślę, że tyle, no nie? Będziemy się teraz pakować, czeka nas zdejmowanie tutaj obu kół. Tutaj przebrać się, wszystko to poogarniać i będziemy wracać na Rzeszów, jeszcze pewnie sobie wstąpimy na jakąś szamkę. Feed oczywiście, jakaś sałateczka, sałateczka, makaron, może jakieś ten, owsianki, białeczko, żadne frytki, żadne nuggetsy, żaden sos śmietanowy, broń Boże.
Kolarską, tak, tak, makaron. Oczywiście, że... Żadne frytki, brońcie Panie Jezu. Żaden fast food.
Nie ma szans, nie, to, to jest za dużo kalorii.
Nic takiego. Nie ma takich rzeczy.
To obciąży nam żołądek, będziemy jak takie Janusze z, jak Janusze z pewnej grupy,
Przytyjemy od razu. Plus dwadzieścia kilo.
e, grupy rekreacyjnej, tak jest, dobra. To co, pakujemy się do Peugeota dwieście sześć W R C Edition i w drogę. Okej, moi drodzy, także jest już po losowaniu nagród. Oczywiście z moim szczęściem były wszystkie numery z końcówką naście oprócz piętnaście, także nic nie wygrałem tradycyjnie. Z tyłu Szymon na bombie. I co? Jedziemy do auta, pakujemy sprzęt i adios do Rzeszowa.